20 000 trupów leżało na zamarzniętych polach Ukrainy, a śnieg padający od 3 dni nie mógł przykryć krwi. Stefan Czarniecki, stojąc na wzgórzu pod Ochmatowem, patrzył na dzieło zniszczenia z twarzą pozbawioną emocji. To był luty 1655 roku, a polska armia właśnie dokonała jednej z najbardziej bezlitosnych rzezi w historii wojen kozackich. Kobiety, dzieci, starcy, nikt nie został oszczędzony. Gdy król Jan Kazimierz dowiedział się o skali masakry, podobno zwymiotował, ale Czarniecki tylko wzruszył ramionami i powiedział słowa, które przeszły do historii. Zemsta nie zna litości, a oni zabili mojego syna. Jak człowiek, którego Sienkiewicz opisał jako bohatera narodowego, mógł stać się architektem ludobójstwa? Gdzie kończy się sprawiedliwa odplata, a zaczyna zbrodnia, której nie da się usprawiedliwić? Stefan Czarniecki urodził się około 1599 roku w Czarncy na Mazowszu, w rodzinie średniozamożnej szlachty. Jego ojciec, Piotr, był żołnierzem, który zginął pod Kircholmem, gdy Stefan miał zaledwie 6 lat. Matka, Zofia z Kobylińskich, wychowywała syna w kulcie ojcowskiej sławy i nienawiści do wrogów Rzeczpospolitej. Mały Stefan zasypiał przy opowieściach o tym, jak Tatarzy wyrzynali polskie wsie, jak kozacy palili dwory szlacheckie, jak Szwedzi rabowali kościoły. Te historie formowały jego duszę bardziej niż modlitwy, których matka też go uczyła. Pierwszą bitwę stoczył mając 17 lat, pod Chocimiem w 1621 roku. Zabił wtedy pierwszego człowieka, tureckiego janczara, który próbował wedrzeć się na wały. Czarniecki wspominał później, że spodziewał się poczuć wyrzuty sumienia, ale czuł tylko satysfakcję. Dowódca chorągwi, stary Stanisław Koniecpolski, poklepał go po ramieniu i powiedział: „Z ciebie będzie żołnierz, chłopcze, masz zimną krew”. Nie wiedział, jak prorocze były to słowa. Przez następne 20 lat Czarniecki walczył we wszystkich wojnach Rzeczypospolitej. Ze Szwedami pod Trzcianą, z Turkami pod Kamieńcem, z Moskwą pod Smoleńskiem. Ale to wojny z kozakami ukształtowały go jako dowódcę. Widział spalone polskie wsie, zgwałcone kobiety, dzieci nabite na pale. Każda zbrodnia kozacka wypalała w nim kolejną bliznę nienawiści. Ale przełom nastąpił w 1648 roku, gdy wybuchło powstanie Chmielnickiego. Czarniecki dowodził wtedy chorągwią pancerną i był świadkiem klęski pod Korsuniem.
Widział, jak kozacy wyżynają jeńców polskich, jak ćwiartują żywcem pułkownika Krzysztofa Tyszkiewicza, jak jego właśni żołnierze błagają o szybką śmierć. Sam ledwo uszedł z życiem, ranny 3 kulami, zostawiony na polu bitwy jako trup. Uratował go przypadek, przechodzący chłop litewski, który szukał butów wśród poległych, zauważył, że Czarniecki jeszcze oddycha. Za ostatnie pieniądze przekupił chłopa, by zawiózł go do bezpiecznego miejsca. Ale prawdziwa tragedia przyszła rok później. Syn Czarnieckiego, młody Stefan Junior, 17-letni chorąży, został wzięty do niewoli pod Zborowem. Ojciec próbował go wykupić, oferował całą fortunę, ale kozacy mieli inne plany. Chcieli złamać ducha polskiego dowódcy. Torturowali chłopca przez 3 tygodnie, odsyłając ojcu co dzień jakąś część jego ciała. Najpierw palce, potem uszy, nos. Ostatniego dnia przysłali głowę z wyłupionymi oczami i wiadomością. Tak kończy polskie szczenie. Czarniecki, który otrzymał głowę syna w skórzanym worku, nie powiedział ani słowa przez 3 dni. Służba bała się, że oszalał z rozpaczy. Ale czwartego dnia wyszedł ze swojej komnaty odmieniony. Jego oczy, wcześniej pełne życia, były teraz martwe jak u trupa. Zwołał swoich oficerów i powiedział tylko: od dziś nie bierzemy jeńców, żadnych. Niektórzy próbowali protestować, mówiąc o honorze rycerskim, o zasadach wojny. Czarniecki przerwał im jednym gestem i dodał: honor umarł z moim synem. Została tylko zemsta. Kampania zemsty Czarnieckiego zaczęła się od niewielkich potyczek. Jego oddział, zwany Czarną Chorągwią, stał się postrachem Ukrainy. Nie atakowali dużych sił kozackich. To byłoby samobójstwo. Zamiast tego uderzali na małe osady, pojedyncze hutory, bezbronne wsie. Metoda była zawsze ta sama. Otaczali wieś nocą, podpalali domy od wszystkich stron, a uciekających wyrzynali w pień. Nie oszczędzali nikogo. Świadkowie opisywali, jak Czarniecki osobiście dobijał rannych, jak kazał wrzucać dzieci do studni, jak palił żywcem pojmanych kozaków. Jeden z jego podkomendnych, rotmistrz Jan Wielopolski, zostawił pamiętnik, w którym opisał scenę, która nim wstrząsnęła. Pod wsią Chładkiwka złapali kozacką rodzinę ukrywającą się w stodole. Czarniecki kazał związać ojca i zmusił go do patrzenia, jak jego żołnierze gwałcą jego żonę i córki. Potem kazał mu wybierać, która z nich ma umrzeć pierwsza. Gdy mężczyzna odmówił, Czarniecki zabił wszystkie na jego oczach, zostawiając ojca na końcu. Wielopolski napisał: nasz dowódca stał się demonem w ludzkiej skórze, ale to był dopiero początek.
Prawdziwa zemsta przyszła po tym, jak Czarniecki dowiedział się, kto personalnie odpowiadał za śmierć jego syna. Był to sotnik kozacki Maksym Krzywonos, który chwalił się torturowaniem młodego Czarnieckiego. Krzywonos ukrywał się w umocnionej osadzie Czortków, otoczony 2000 zbrojnych. Dla większości dowódców byłby poza zasięgiem. Ale Czarniecki poświęcił rok na przygotowanie zemsty. Najpierw metodycznie niszczył wszystkie wsie dostarczające żywność do Czortkowa. Palił pola, zatruwał studnie, zabijał bydło. Osada zaczęła głodować. Potem przekupił tatarskiego chana, by ten zaatakował od południa, odciągając część obrońców. Wreszcie zimową nocą 1654 roku, gdy obrońcy byli osłabieni głodem i chorobami, Czarniecki uderzył. Jego żołnierze wdarli się do osady przez zamarznięte bagno, które kozacy uważali za nieprzebyte. Rzeź trwała całą noc. Czarniecki osobiście szukał Krzywonosa, przechodząc od domu do domu. Znalazł go ukrytego w piwnicy cerkwi, przebranego za popa. To, co zrobił z nim potem, przeraziło nawet jego własnych żołnierzy. Krzywonos był torturowany przez 7 dni. Czarniecki stosował metody, których nauczył się od Tatarów: obdzieranie ze skóry, łamanie kości młotem, przypalanie rozżarzonym żelazem. Każdego dnia zmuszał go do zjedzenia kawałka własnego ciała. Siódmego dnia, gdy Krzywonos błagał już tylko o śmierć, Czarniecki wyszeptał mu do ucha: „Teraz wiesz, co czuł mój syn.” I powoli wyłupił mu oczy, tak jak on zrobił to młodemu Stefanowi. Wieść o okrucieństwie Czarnieckiego rozeszła się po całej Ukrainie. Kozacy zaczęli go nazywać Czarny Diabeł i podobno matki straszyły nim dzieci. Ale dla polskiej szlachty stał się bohaterem. Wreszcie ktoś odpłacał kozakom ich własną monetą. Nawet król Jan Kazimierz, choć prywatnie potępiał metody Czarnieckiego, publicznie go wspierał. Potrzebował kogoś, kto wzbudzał strach w szeregach wroga. Kulminacja zemsty nastąpiła pod Ochmatowem w lutym 1655 roku. Czarniecki dowiedział się, że w mieście zgromadzili się krewni wielu watażków kozackich, którzy brali udział w rzezi polskiej szlachty pod Batohem. Była wśród nich także rodzina samego Bohdana Chmielnickiego. Czarniecki miał tylko 3000 żołnierzy przeciwko 10 000 obrońców, ale miał też plan i nienawiść, która dawała mu nadludzką determinację. Zaatakował podczas prawosławnych świąt Bożego Narodzenia, gdy obrońcy byli pijani po uczcie.
Jego dragoni wdarli się do miasta trzema bramami jednocześnie. Rozkaz był prosty – zabić wszystko, co żyje. Żołnierze Czarnieckiego szli od domu do domu, wyrzynając mieszkańców. Nie robili różnicy między zbrojnymi a cywilami, między mężczyznami a kobietami, między dorosłymi a dziećmi. Kroniki mówią o 20 000 zabitych, choć niektórzy historycy uważają tę liczbę za przesadzoną. Najbardziej makabryczna scena rozegrała się w cerkwi, gdzie schroniło się około 1000 kobiet i dzieci. Czarniecki osobiście stanął w drzwiach świątyni i kazał wszystkim wyjść. Gdy odmówili, rozkazał zaryglować drzwi i podpalić budynek. Krzyki palonych żywcem ludzi było słychać w całym mieście. Jeden z jego oficerów, poruszony tą zbrodnią, błagał o litość dla niewinnych. Czarniecki uderzył go szablą w twarz i powiedział: „Nie ma niewinnych, są tylko przyszli mordercy polskich dzieci”. Po rzezi w Ochmatowie Czarniecki stał się postacią kontrowersyjną nawet wśród swoich. Nuncjusz papieski Pietro Vidoni napisał do Rzymu, że polski dowódca prowadzi wojnę w sposób godny pogan, nie chrześcijan. Niektórzy magnaci zaczęli się dystansować od jego metod. Ale prostej szlachcie, która pamiętała kozackie okrucieństwa, Czarniecki był bohaterem. Dla nich był mścicielem, który w końcu dał kozakom to, na co zasłużyli. Sam Czarniecki wydawał się nie przejmować krytyką. W liście do żony pisał: „Wiem, że historia osądzi mnie surowo, ale wolę być potępionym przez potomnych, niż pozwolić, by krew mojego syna wołała o pomstę bez odpowiedzi”. To zdanie pokazuje tragizm człowieka, który świadomie wybrał drogę zła, wierząc, że to jedyna droga, jaka mu pozostała. Paradoksalnie okrucieństwo Czarnieckiego przyniosło skutek. Kozacy, przerażeni jego metodami, zaczęli się wahać przed atakowaniem polskich osad. Wiedzieli, że za każdą polską wieś Czarniecki spali 10 kozackich. Ta równowaga terroru, choć straszna, przyczyniła się do zakończenia najkrwawszej fazy powstania. Sam Bohdan Chmielnicki, który początkowo obiecywał nagrodę za głowę Czarnieckiego, w końcu zaproponował rozejm, byle tylko Czarny Diabeł przestał pustoszyć Ukrainę. Ale zemsta Czarnieckiego miała swoją cenę. Jego żona, Helena z Sobieskich, nie mogła znieść tego, czym stał się jej mąż. W liście do siostry pisała: „Śpię obok obcego człowieka. Stefan, którego kochałam, umarł razem z naszym synem. To, co zostało, to tylko skorupa wypełniona nienawiścią”.
Opuściła go w 1656 roku i zamknęła się w klasztorze. Czarniecki nigdy jej nie zobaczył. Ostatnie lata życia Czarnieckiego to pasmo sukcesów militarnych i osobistych tragedii. Został hetmanem polnym koronnym, pokonał Szwedów, Moskwę, Siedmiogrodzian. Ale nigdy nie odzyskał tego, co stracił, nie tylko syna, ale także własnej duszy. Umierał w 1665 roku w swoim dworze w Sokołówce, otoczony chwałą, ale samotny. Jego ostatnie słowa brzmiały: Boże, przebacz mi, syn czeka. Historycy do dziś spierają się, jak oceniać Stefana Czarnieckiego. Dla jednych był bohaterem, który bronił Rzeczpospolitej przed zagładą. Dla innych zbrodniarzem wojennym, który splamiał honor Polski. Prawda jak zwykle leży gdzieś pośrodku. Czarniecki był produktem swojej epoki, czasów, gdy okrucieństwo rodziło okrucieństwo, gdy zemsta była nie tylko akceptowalna, ale oczekiwana. Ale był też człowiekiem, który świadomie przekroczył granicę między wojną a ludobójstwem. Może najbardziej przejmującą oceną Czarnieckiego są słowa jego wnuka, Jana, który w pamiętniku napisał: Dziadek wygrał wiele bitew, ale przegrał wojnę o własne człowieczeństwo. Zostawił nam sławę splamioną krwią niewinnych i pytanie, na które nie ma dobrej odpowiedzi. Czy cel może usprawiedliwiać środki? Czy zemsta może być sprawiedliwa? Czy można pozostać człowiekiem, gdy się nim być przestaje? Dziś, patrząc na portret Czarnieckiego w Muzeum Narodowym, widzimy surową twarz żołnierza, oczy pozbawione emocji, usta zaciśnięte w grymasie, który może być determinacją lub nienawiścią. To twarz człowieka, który poświęcił wszystko – rodzinę, honor, duszę, dla zemsty. Czy warto było? Sam Czarniecki odpowiedział na to pytanie na łożu śmierci, gdy spowiednik zapytał go, czy żałuje. Hetman milczał długo, po czym wyszeptał: żałuję, że nie zabiłem ich wszystkich. Do końca więzień własnej nienawiści. Historia Stefana Czarnieckiego to przestroga. Pokazuje, jak łatwo z bohatera stać się potworem, jak zemsta może zniszczyć nie tylko wroga, ale przede wszystkim tego, kto się mści. To historia o tym, że wojna nie zna zwycięzców, tylko różne stopnie przegranej. I o tym, że największą ofiarą zemsty jest zawsze ten, kto ją wymierza. Jeśli ta mroczna historia dała wam do myślenia, jeśli zastanawiacie się, gdzie leży granica między sprawiedliwością a zemstą, zostawcie swoje przemyślenia w komentarzach. Subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych opowieści o tym, jak historia kształtuje nas do dziś.
Bo przeszłość to nie tylko daty i fakty, to ludzkie wybory, często tragiczne, których echa wciąż do nas docierają, przypominając, że pomiędzy bohaterem a potworem jest tylko jeden krok. Ten, który przekraczamy, gdy pozwalamy nienawiści zawładnąć naszym sercem.